Was bardzo serdecznie, z tej strony Serman, to drugi odcinek z World of Tanks, a ze mną dzisiaj jest Vrikser.
Siema.
I zaczniemy od gry na czwartych tierach, bo Vrikser mówi, że dawno nie grał, ja też dawno nie grałem. Dzisiaj zresztą ćwiczyłem, to lamiłem.
No, trzeba pojechać pierwszą bitwę na niski, żeby się rozgrzać.
No. Znaczy ja w sumie już gram z godzinę teraz, znaczy no mniej. Ale i tam kilka bitew pograłem, to lamiłem ciągle. O dobra, na czwórki wywaliło i na trójki. Dobra, to gdzie jedziemy? Coś u VrikSera chyba stał, bo nie odbiera.
Okej, jestem.
A, dobra. Nie, myślałem, że coś z mikrofonem się stało.
Ja też... Nie, coś mi się ten... Na przycisk miałem ustawiony, coś mi się zbugował przycisk.
A, okej. Dobra, czyli tutaj jedziemy?
No jedziemy, jedziemy.
Ja na tej mapie grałem było tak dawno, że już nie pamiętam. I pamiętam, że zatonąłem grając tym Luchsem niemieckim. Bo myślałem, że przejadę na szybkość, ale się nie udało.
Tak. No. Luz jest dobry, ale... Ale nie trafiłem.
A potem zmieniłem na Leoparda. Ale go sprzedałem od razu, bo mi się nie chciało nim grać. Wolałem czołgiem ciężkim jakimś.
Ja też wolę ciężkie.
Ale sobie się przekonałem jeszcze do tych.
O! Nie, no nie wierzę. No to jest dramat, odbiłem się od trójki.
Do... Kurde, koleś mi tu zasłania. Aj, jak przestrzeliłem. Dobra, zniszczyłem.
To mamy po fragu.
A teraz nie trafiłem. Aj, ja zginąłem, tam jeden jest na hita.
Aha, widzę.
Znaczy no, po moim strzale powinien być na hita, zależy jaką wieżyczkę masz. Bo moja bije tam ponad...
O Boże, Arta mnie. No, oczywiście. To, co uwielbiam w wocie, najbardziej mnie zabiło.
Wiem też, to stu arty są wkurzające, ale jak umiesz samemu, ale jak samemu grasz artem, to też się cieszysz. Dobra.
No.
To teraz, czym teraz jedziemy?
Nie wiem, piątki jakieś.
Dobra, to piątki niech będą. To ja wezmę... Jakie ja mam piątki?
Ja sobie też muszę wybrać jakąś. Dobra, ja mam tutaj wszystkim amunicję, wszystko, bo to... Nie mam złotej amunicji. Czekaj, postawię sobie złoto.
Coś tu mam do zbadania? O dobra, wiem czym zagram. Moim najlepszym piątym tierem. Bo...
Jechałeś niszczycielem, to teraz ja pojadę niszczycielem.
Dobra. Ja będę KV1, bo mam wszystko w nim zbadane poza czołgami. Znaczy mam tam KV następnego KV.
Ja sobie tego sztuka z misji wziąłem. Moim zdaniem ciutko lepszy. A piąt. Ciekawe jak teraz ten OIK będzie, bo ten OIXP OI teraz ten pogorszyli.
Czekaj, gdzie jest ten OI? Który to? A, wiem.
Ten OI Experimental
Widzę właśnie. Teraz dopiero.
przed tymi zmianami w tym najnowszym patchu, to one były takie chamy, po prostu tym się nie dało, przeciwko temu się praktycznie grać nie dało.
Ja pamiętam, były jakieś takie czołgi kiedyś, szóste tiery, co miały po 1400 HP. To były jakieś czołgi premium, ale gigantyczne były. To był ich minus, ale...
Mam go, mam go, mam go, mam go w garażu, możemy nim pojechać.
Okej, to ja pojadę KV1, ty masz 85.
No.
Tylko tam nic nie mam zbadane tak naprawdę. Co mnie denerwuje.
Ja się żaden KV85 nie grałem. Kiedyś jakby się można było złożyć większą ekipę, to można treningówkę sobie pograć.
No, ale to nie dzisiaj już, bo ja mam mało czasu.
No ja też, ale to mówię później, kiedy indziej.
No.
Fajne są teraz te zabawy jakieś chowane, wymyślili, czego to świnia wymyślało.
A wiem, pamiętam. Dawno temu właśnie ja ten zawsze robiłem kanał treningowy, jak mi się nudziło. Brałem jakiegoś A20 czy coś takiego i ten zrobiłem pokój hide and seeka. I się grało, że było 15 chowających się i 5 szukających.
Teraz mi się ostatnio trochę ekipa
I pamiętam, że zawsze, żeby znaleźć ludzi do tego, to zapraszałem losowych ludzi po prostu.
rozwaliła, ale
Wpisywałem AA, AB i tak dalej i znajdowało ludzi normalnie. Ludzie normalnie wchodzili.
ja miałem do niedawna taką ekipę, taką ośmioosobową, na przykład 6-8-osobową, to coś w tym stylu.
Strzelają do mnie, ale ja ich też masakruję.
I żeśmy raz ze sobą grali. To żeśmy potrafili plutony na przykład robić sobie po 3 osoby i na 3-4 wbijać na mecz. I żeśmy próbowali walczyć przeciwko sobie.
Ja teraz zniszczyłem jednego.
Ciekawe to tylko to trzeba. No mojego mnie żeś rozwalił trochę.
Jest na hita. Jeden jest na hita, u nich M7. Dobra, zniszczyłem.
A ty na haubicy jeździsz, na tym trollu? Czy na zwykłym dziale?
Na czym? Na najlepszym tych uzbrojeniu, jaki mam.
Znaczy,
Bo zbadałem wszystko w tym czołgu. Poza czołgami innymi.
aha.
Bo na to expa teraz zbieram akurat.
A co teraz chcę sobie wybadać?
A, tego T-150 chyba.
O. 150? Powiem ci, że ja osobiście na przykład KW2 bym polecił, bo to jest fajna maszynka.
No. A to też. Znaczy ja chcę sobie zbadać wszystkie czołgi po prostu, ale ten T-150 chcę najpierw. Dobra, ja zginąłem, ale dwa fragi zdobyłem.
Ja cały jeden strzał oddałem.
Jeszcze na ciebie się przełączam. Zmienili trochę tego stuga. Kiedyś nie miał tych bocznych takich.
Znaczy, bo to nie jest sztuk 3, tylko sztuk 4, to jest inny sztuk.
A, dobra, bo mogłem się pomylić faktycznie.
Sztuk 3 nadal nie ma tych boczków. Sztuk 4 to jest tu, bo teraz są misje osobiste dodane.
No.
I za misje osobiste na przykład masz 15 misji, parę tam musisz zrobić na przykład na czołgi ciężkie, na niszczyciele, na lighty, na medy.
A, wiem, kiedy ja byłem, to już to było, ale za bardzo się tym nie przejmowałem. Ale wiem, o czym mówisz.
No i tam chyba 4 czołgi są, to ja dopiero pierwszego zrobiłem.
Nie, to ja żadnego nie robiłem. Mi się po prostu nie chciało tych misji robić.
Znaczy to jest fajne, bo możesz sobie expa pozdobywać dużo pieniędzy.
Po prostu grałem, by grać. No tak. Nie wiem, ja obecnie mam tam ćwierć miliona tylko.
No to i tak więcej ode mnie.
<laughs>
Ja mam niecałe 100 tysięcy.
Znaczy w sumie to było tak. Raz sobie zakończyłem grać z 300 tysiącami, nagle wracam po kilku miesiącach i mam milion. Tak nagle. Że niby jakiś bonus dla powracających graczy mi dali.
Aj.
O wiem, trójkami możemy pojechać, bo mam tego elitarnego czołga, bo dostałem z CD Action.
Okej.
Czy tam jak, czy tam, nie wiem, czy CD Action, czy tam jakiegoś kodu po prostu. Tego PZ S35 jakoś tak.
Mhm. BT7 Artillery pojadę.
Okej.
No nie wierzę. Wszystko mi zabierają.
Wiem, to jest denerwujące. Moim zdaniem powinni dawać fraga temu, kto najwięcej obrażeń zadał danemu czołgowi. Albo chociaż asysty powinni jakieś liczyć jeszcze.
No. To by było ciekawe.
A nie tylko obrażenia. Raz teraz się przypomniała sytuacja, że kiedyś grałem, to było 10 na 5. Znaczy nas było 10, ich było 5 i oni wygrali przez okupienie bazy.
Wiesz co, to ja ostatnio jak wróciłem, bo niedawno sobie do WOTA wróciłem, dawno już nie grałem.
No.
Bo już trochę miałem tego dość tej gry. To sobie wróciłem i pierwszą bitwę, jaką rozegrałem, to była na te, o Boże. To była na piątki, właśnie, czy chyba na szóstki, na moim oiku, tym całym, tym dużym.
No.
I była taka sytuacja, że po prostu 3-1 było i skapowali bazę.
Mm.
Na tej mapie na środku po prostu podjechały sobie osoby, no bazę nam skapowali, dziękuję, dobranoc, my już nie mieliśmy nic do powiedzenia.
Hmm. Hmm.
Więc zabawnie było.
Hmm. Tak szczerze to myślę, że to też przegramy.
No ja już mam 37 HP to już.
Ale to chodzi też o fakt, że okupują nam bazę już jeszcze 50 sekund tylko.
Znaczy właśnie próbuję wrócić, ale Skoda tam stoi naprzeciwko, ona ma chyba... Nie jestem pewien, czy ona ma magazynek. Czechosłowackimi się nie przejmowałem za bardzo.
Ja tymi Czechami też mam tylko pierwszy tier, ten podstawowy, co wygląda jak autobus.
Ale dziesiątka wymiata.
Hmm. Nie wiem, ja tylko widziałem ten, ja po prostu jak spojrzałem na ten czołg, to powiedziałem, że to jest autobus z wieżyczką po prostu.
No, a dziesiątka jest fajna, bo ma magazynek bardzo szybko przeładowujący. Nie dojadę tam już.
No. Ja raz pamiętam, że w tej sytuacji tej samej, co nam zajęli bazę właśnie tak pod koniec, to już byłem przy bazie i nagle zajęli. I też się wtedy ostro wkurzyłem. A zasuwałem 50 na godzinę, bo A20.
No i tam. Ale się jeszcze utopię. Dobranoc.
Nawet nie utopił, to się rozbił.
No.
Dobra. Ja nawet zadowolony, bo coś zrobiłem przynajmniej w tej grze. No, ja 300 expa dostałem.
Ja całego jednego fraga narobiłem.
Ja 300 expa dostałem. Dobra, to sobie sprawdzę tego czechosłowackiego dziesiątkę. Okej. Dobra. To teraz na trójki. Czy szóstki?
Mhm. Nie wiem, ty wybieraj.
Dobra, to zagrajmy na szóstki, bo w sumie to jest elitarny czołg, no to exp mi niepotrzebny na nim. W sumie myślę, czego nie sprzedać i zarobić na nim 200 tysięcy.
Znaczy wiesz, nie wiem, no to musisz sobie najpierw sobie trochę pograć i zobacz.
Znaczy ja nie rozumiem za bardzo gry elitarnymi czołgami, bo to ten, marnujesz, potem czas marnujesz i expa nie dostajesz na nim. Znaczy dostajesz, ale niepotrzebnie.
Znaczy, to nie tak do końca, że ty marnujesz ten czas, bo grając na elitarnych czołgach możesz sobie szybciej sobie załogę
A, w takim sensie, no tak.
expisz. Tak, musisz to ustawić tam w lewym górnym rogu jakiś ten taki kwadracik jest, zaznaczasz sobie tam, żeby szybciej ci szkoliło załogę i nie dostajesz już doświadczenia, dostajesz więcej wolnego doświadczenia. Expisz sobie na przykład możesz żarówkę zrobić, szósty zmysł.
A, dobra, już rozumiem, dobra.
Dobra. Ja zanim gdziekolwiek dojadę, to minie pół roku.
Ile masz maksymalną prędkość?
14 na godzinę.
O kurde. Ja do takich czołgów nie mam tego, cierpliwości. Pamiętam, że jak grałem D1, to nie przejechałem na całej mapy i ten. I koniec gry było.
Wiesz co? Ja te AT7, AT2, AT8, AT7 jeździłem, więc one z podobną prędkością jeżdżą, jakoś się dało wytrzymać.
Że mnie po prostu denerwowało, bo ja nie lubię tak, wiesz.
Jeżeli wiesz, że nagroda będzie sowita.
No. Nie wiem, ja mam teraz 34, a zasuwałem 38 z górki.
13 na godzinę, masakra. Moi to już powinni, moi to już wymiotują w tym czołgu.
No właśnie widzę, ty jeszcze jesteś przy net linii bazy nie przekroczyłeś, chociaż ty tam na tyłach startowałeś chyba, a ja już tutaj prawie pod środek podjeżdżam.
Ja obok ciebie byłem.
I Rudego spotkałem. No. Dobra. Będę miał pojedynek z Rudym.
Za bardzo nie rozumiem sensu kupowania tego rudego. Fajny czołg, nie? Niby fajny, bo polski, nie?
Znaczy teoretycznie radziecki, no bo to był ten, to 3485, ale no Polacy go używali.
Taki fajny, taki... Znaczy radziecki, tak.
O dobra, jest tu ktoś przy mnie.
No polski, znaczy polski smaczek taki, nie?
No.
Rudy to polski smaczek i tak dalej, tylko to jest tylko w kwestii tego, jak ktoś chce się wyróżnić, że komuś się chce po prostu.
Kurde. No. No.
Tak, jako taką zabawkę. Jeżeli chce, nie wiem, mieć jakiś wyjątkowy czołg, to nie będzie wyjątkowy, bo to jest dokładnie to samo tam drobnie przerobionymi statystykami czyli T3485.
No to właśnie po prostu powinien być taki po prostu wyjątkowy wygląd powinni dawać do tego Rudego i tyle, bo to...
Znaczy Rudy ma wyjątkowy wygląd sam, bo
No tak.
on tam faktycznie wygląda jak taki rudy.
No.
Jeszcze i fajne ma to, że w załodze, jak masz załogę, to jednym z załogantów jest pies.
Poważnie?
No. I jak na przykład cię wyświetlą, to szczeka pies.
Lol. Wow.
Dobra, to jest fajne akurat.
No to akurat jest przydatne. To po prostu tak, żeby się wyróżnić faktycznie, żeby mieć tego, że właśnie psa no i tak dalej.
Dobra, dojechałem chyba na pozycję.
<laughs>
O Boże, a na drugiej stronie... Wiesz co, chyba będę musiał się wracać. Ale nie wiem, czy to się mi opłaca.
No tak się ustaw, jak już, żeby mieć po prostu, móc celować w bazę prawie czego, albo ogółem mieć jakiś teren do strzelania i tyle.
Podstawa to się ukryć za górką, żeby mnie nic nie trafiło.
Bo cofać się nie ma sensu. Strzelam takiego samego czołgu jak ja i nie mogę przebić pancerza. O kurde. Ah. Jak mnie piąte tiery rozwalają teraz.
No teraz to już inaczej się w to gra.
No. Chyba następną grę zrobię artem.
No nie wierzę.
Bo ile czasu starczy. No ale jeszcze jedną grę powinno starczyć.
No, tak celowałem w tego Cromwella, nie? Dobili mnie.
Wiem, to jest wkurzające, jak masz właśnie oddać ostatni strzał i tu nagle... O kurde. Dobra, ja idę.
A ja pędzę z pełną prędkością.
<laughs> No, szukam cię właśnie. O dobra, mam cię.
Jest. Strzeliłem. Tego czołgu można się fajnie pośmiać. Ależ to jest szybkie.
Dobra. Możemy to jeszcze wygrać. Bo tak, znaczy minimalna przewaga jest, ale to nigdy nie wiadomo.
Najlepiej to teraz to grać na czas, bo my, jak jest szturm, to jak my się bronimy, to czas się skończy.
No właśnie. No i mają tylko 5,5 minuty jeszcze. A chyba na start jest 10 czy 15 w szturmie.
10.
A, dobra. No to już prawie... Znaczy ja sobie nigdy nie miałem takiej gry, w której by zwycięstwo było na czas. Tak w sensie, że w szturmie.
Ja już miałem nie jedno takie zwycięstwo.
Ja raz miałem tylko remis na tym trybie, bo bitwa znaczy na bitwie standardowej, bo było trzech na jednego, mnie zabili, pozostało dwóch na jednego i cała trójka kampiła. I po prostu tak przez 10 minut siedzieli i nic nie robili. O, ładnie.
A, nie, nie jedzie na mnie, mam nadzieję.
A tego toga to jest czołg elitarny, czy jakoś go dosta... czy jak?
Czołg premium.
A, dobra.
Sobie go kupiłem, bo on mnie strasznie zaskoczył pierwszy raz, jak go w życiu zobaczyłem, to po prostu się zdziwiłem, że taki karton może jeździć po wocie.
<laughs>
I jak zauważyłem, że oni go chcą usunąć ze sklepu, to sobie postanowiłem go kupić.
A już go nie ma?
Nie ma. Dużo czołgów usuwają, bo oni teraz coś tam majstrują z tym matchmakingiem, żeby nie losowało na przykład.
No.
Coś tak dziwnie nas nie losowało.
No.
O Bożeż drogi, co to było?
Nie trafiłeś, czy trafiłeś, czy jak?
Nie trafiłem, o, a teraz nie przebiłem.
A.
I jeszcze mi Amurak padł.
No. No.
Pięknie. Lepiej być nie mogło.
Znaczy no w sumie się nie dziwię, że tego toga skasowali, bo on jest ten, obrażenie jakieś tam zadaje sensowne, a ma jeszcze po prostu dużo HP.
Ale nie ma pancerza.
A.
O Bożeż drogi, cześć. Cześć kolego.
Po tobie już chyba, bo z jednej strony cię ruskie, a z drugiej ten, Amerykanie.
Mhm.
Czy możesz próbować jeszcze jednego zabić? Aj.
Tak.
Dobra.
Trochę mnie objechali.
No. No mówię właśnie, z dwóch miałeś, z jednej strony miałeś Rusków, z drugiej Amerykę.
Wszystko.
No.
Ale tę M6 bym wykończył, bo ona na tym... Na gąsce stała.
No wiem, widziałem, na hita była już z całego działa. Dobra, to ja teraz jadę tym. Gdzie? Artem, no.
Artę?
No, su piątką pojadę.
To ja sobie pojadę znowu tym, co... O samą czwórką, co wcześniej.
Dobra.
Ja artkę mam, ale 8 poziomu.
A ten, jeszcze da się zrobić tak, żeby wywaliło na bitwę nacji? W sensie, że po jednej stronie same ruskie, a po drugiej przed same Niemcy?
Nie, nie, nie usunięto to.
A to było bardzo fajne.
Gra się tylko rozwałki.
Bo wiesz, po prostu to bardziej tak historycznie wtedy wyglądało, że wiesz, sama Rosja kontra same Niemcy. A nie, że właśnie, że takie wymieszane to jest.
Tak, tylko tam z tego co było, to było takie mało zbalansowane, bo często na przykład było tak, że na przykład Rusków to były strasznie dużo, dużo czołgów dobrych i tak dalej, a na przykład takich Francuzów były bardzo słabe maszyny. Jak tak wylosowało,
No ci teraz tylko wiza treningowych coś takiego można.
to była to.
A ten, a do twojego klanu od którego przyjmują tieru? Jak się zapytam jeszcze tak z innej beczki. Znowu chyba bug z mikrofonem.
User in your channel timed out.
Dobra, także coś się stało, także na tym zakończymy nagrywanie, także na razie, cześć, hej, do zobaczenia. Znaczy ja tą bitwę sobie dokończę, ale już poza odcinkiem, także do zobaczenia w kolejnym materiale, nie z tej gry, pewnie z innej. Na razie, cześć, hej.